Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam. Przedstawię dzisiaj aspekty Feng Shui na dzień szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Niedziela. Dzisiejszy dzień jest pod władaniem świni według chińskiego kalendarza, a jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj piąty urzędnik, a nazwa piątego urzędnika to stabilizacja. Przypomnę, że mamy dzisiaj miesiąc ziemnej kozy według kalendarza solarnego i lunarnego, a jeśli chodzi o rok, to nadal jesteśmy we władaniu wodnego królika, ale niestety, słuchajcie, tutaj żywioł wody ma w tym roku tą swoją negatywną stronę, tą minusową, co zresztą widać w działaniach na zewnątrz. Moi drodzy, e, niedziela, nie wykorzystamy tutaj dzisiaj wszystkich aspektów, wszystkich możliwości piątego urzędnika, ale niektóre z nich na pewno Wam się uda zrealizować. Dzisiejszy dzień jest bardzo dobry na zawieranie małżeństw, na rozpoczynanie edukacji. No, można to zrobić. Na początek kuracji medycznej może być troszkę trudniej. Na podpisanie kontraktu zawodowego, na wynegocjowanie ważnych dla nas umów. To też może być troszkę trudne. I słuchajcie, słuchajcie, coś, co może na pewno tutaj każdemu się udać, jest to świetny dzień na ustawienie łóżka zgodnie z zasadami Feng Shui. To również doskonały dzień, doskonały moment na to, żeby do naszej przestrzeni wprowadzić remedia Feng Shui, żeby wprowadzić taką stabilizację, harmonię. Moi drodzy, pamiętajcie, przy wprowadzaniu remediów Feng Shui kierować się miesięczną oraz roczną szczęśliwą gwiazdą. Dzisiaj nie zaleca się zaczynania sporów prawnych oraz spraw sądowych, a także pochówku zmarłych. Myślę, że żadne z tych czynności raczej nie będą dzisiaj możliwe do zrealizowania, a więc jesteśmy troszkę przez ten wszechświat chronieni i nie popełnimy jakiegoś faux pas. E, moi drodzy, pamiętajcie o pustym kursie Księżyca. Planując swoje codzienne czynności, codzienne aktywności, wszystkie informacje na temat pustego kursu Księżyca linkuję na dole w opisie każdego filmiku. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego tygrysa, królika, kozy i świni, neutralny dla szczura, smoka, konia i psa, a zły dla bawołu, węża, małpy i koguta. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Życzę wspaniałej niedzieli i zapraszam na kolejne spotkanie z Feng Shui już w poniedziałek.